Zadanie jedenaste. Rzucono czterema symetrycznymi sześciennymi kostkami do gry. Na dwudziestu widocznych ścianach tych czterech kostek suma oczek jest równa siedemdziesiąt sześć. Za niewidoczną uznano ścianę, na której kostka stoi. Oceń prawdziwość podanych zdań. Na każdej z niewidocznych ścian tych kostek jest jedno oczko. No dobra, no to wiemy, że rzucono czterema kostkami i na widocznych dwudziestu ścianach. No to faktycznie, jeżeli to są sześcienne kostki, to ścian jest sześć, ale na jednej musi się opierać, nie? No to zostaje nam pięć do dyspozycji. No to cztery razy pięć jest dwadzieścia, zgadza się. No i na widocznych ścianach czter-, tych czterech kostek suma oczek jest równa siedemdziesiąt sześć. No dobra, na jednej ścianie, no nie na jednej ścianie, na jednej kości mamy do dyspozycji liczby jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. No to suma każdej z tych y, kości, no to co tu mamy? Y, cztery i sześć, dziesięć, y, dwa i trzy, pięć plus pięć, dziesięć, dwadzieścia jeden, tak, oczko można powiedzieć. Y, no to wiemy, że jest dwadzieścia jeden, no i to dwadzieścia jeden razy cztery sztuki, dwadzieścia jeden razy cztery sztuki, no to mamy osiemdziesiąt cztery. No i oni sugerują, no w sumie sugerują, mówią, że jest widoczne siedemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt sześć, czyli w sumie jak od osiemdziesięciu czterech odejmiemy to siedemdziesiąt sześć, to wyjdzie nam osiem. No i w sumie, że tak powiem, średnio prawdopodobne, żeby na każdej z niewidocznych ty-, ścian tych kostek jest jedno oczko. No nie, no bo są cztery kości i skoro jest siedemdziesiąt sześć widoczne, no to trochę brakuje, no bo tych oczek niewidocznych jest osiem. Więc nie może być jedno oczko, czyli fałsz. Na niewidocznej, i drugie zdanie, na niewidocznej ścianie jednej z tych kostek może być pięć oczek. No to pytanie, mamy mm, cztery kości. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. No to tak, skoro mamy cztery, no to pytanie, jeżeli by była tutaj piątka, to czy pozostałe będą nam grać, <laughs> że tak powiem. No to w sumie jeden, jeden i jeden, no to pięć plus trzy to jest osiem, a ustaliliśmy, że brakuje ośmiu oczek, więc może być pięć oczek, jak najbardziej, czemu nie?